W takiej mikroskali to widzimy, jak wstajemy rano, że mamy takie szybkie myślenie, czasami jak przyjdzie do głowy, spod prysznica wyjdziemy, jak w pociągu jesteśmy i nie ma zasięgu i trzeba myśleć, to, to, to nie robimy niczego konkretnego. Dlatego ten czas, w którym się nic nie dzieje, nie jest czasem zmarnowanym. Dla procesu kreatywnego istotne jest to, żebyś ty wiedział tyle dobrej wiedzy, ile możesz sobie wchłonął. Amerykańscy kucharze mówią shit in, shit out, czyli że jak złą, zły półprodukt włożysz do piekarnika, mówiąc elegancko, to nie, nie masz szans uzyskać dobrej potrawy z tego. I tak samo tu, jeżeli mamy masę śmieciowych informacji, to dobrego, kreatywnej konkluzji z tego nie będzie. Najczęściej. Ale oprócz tego jest potrzebny też ten czas, który jest nieustrukturalizowany. Czyli taki, że ja teraz jestem sobie tako, o tako i zobaczymy, se pogram, se pooglądam, se pójdę, bo dawno nie byłem, się umówię, żeby zobaczyć. Przyśniła mi się koleżanka z podstawówki, wygooglam, czy żyje. Żyje, a to chodź na kawę, co u ciebie.